Witajcie, oto pierwszy odcinek mojej nowej serii. Jest to seria z Minecrafta. Single player. I spróbuję nagrać na razie jeden odcinek. Potem zobaczę, jak wyjdzie, czy to się opłaca nagrywać, czy nie. Po prostu musicie ocenić sami. Będę liczył na wasze komentarze. I tak, jestem w piramidzie. Jest noc. Tam są jakieś potwory. Są szkielety. Na razie dobra, chowam się do środka. Jakoś tą noc muszę przeczekać. I tak myślę, na razie, tak jak mówiłem, jeden odcinek. Seria powinna być krótka. No chyba, że się naprawdę spodoba, ale jakoś nie wydaje mi się. Spróbuję zabić smoka w tej serii. Niestety lamię w Minecrafta, więc mogą być trochę hejty pójść, ale jakoś to przeżyję. I myślę, że ten odcinek tak krótki jakoś dosyć też nie będzie. Takie jak 20 minut. Napiszcie w komentarzach, jak długie odcinki byście chcieli. I tutaj są rzeczy, które były w skrzyniach w piramidzie. Takie znalazłem. Nawet fajnie, fajnie jak na początek. No, chwilowo jeszcze noc jest. Jakoś nie mam pomysłu, co mógłbym porobić. Może poczekam po prostu. No, spadłem. Oczywiście jest taki problem, że ja zawsze mało gadam. Dużo osób tego nie lubi, ale nie umiem tak nawijać cały czas o czymś. Może się zabuduję. Tutaj fajne okienko, od razu widać, czy jest jeszcze noc, czy nie. I tak, spróbuję przynajmniej zrobić coś takiego, że będę wstawiał w dwóch wersjach. Jedna wersja to normalnie gram, gadam, jakieś 20 minut każdy odcinek i tyle. A druga to po prostu w przyspieszonym tempie będzie możliwość oglądania, jakby komuś się nie chciało takich długich odcinków oglądać, to będzie w przyspieszonym tempie powiedzmy jakieś 5 minut i cały odcinek będzie skrócony. W dwóch wersjach wstawiamy. Myślę, że to się spodoba.
Tutaj mam jeszcze 3 skrzynie, wełna, zaklęta książka, moc 2, no 5 diamentów, jakieś rzeczy. No teraz to muszę na pewno trochę jedzenia z tego zebrać, po drewno pójść. No i jakoś to zacząć. Może źle, że zacząłem w nocy. Bez sensu, tylko tak oglądać musicie. Ale już tego nie zmienię. Tam jest creeper, trochę mógłby szkód narobić. Może jeszcze pozwiedzam. No, ale tak będę sobie mieszkał w tej... Już jest wschód, to już powoli wychodzę. Będę sobie tak mieszkał w tej piramidzie póki co. Uciekam od creepera, bo nie chcę, żeby wybuchnął. Dobra, szkielety, pająki. Tak sobie pobiegam, pouciekam przed nimi. Tak zaraz dzień się zrobi. I tam gdzieś konie miałem. Tutaj niedaleko powinny być. Siodła mam. Specjalnie akurat takiego save'a znalazłem, to pomyślałem, że może zacznę coś tam nagrywać. Może się akurat spodoba. No nie wiem, zobaczymy. A i prosiłbym was, żebyście... O nie, mały zombie, nie lubię go. To jest mała bestia. Szybki i bardzo duży atak ma według mnie. No to napiszcie w komentarzach po prostu cokolwiek, nawet czy fajne, czy nie, żebym wiedział, ile osób w ogóle to ogląda. No i oceniajcie zawsze. Albo łapka zielona, czerwona, jak tam chcecie. Ale oceniajcie. Tylko żebym nie zginął, bo będzie lipa. Od tyłu ktoś może mi coś zrobić, ale najprędzej to ten mały mnie zabije. Jest! Dobra. Pierwszy mob rozwalony. No to teraz najgorsze, że jedzenia nie mam. Dobra, mam pomysł. Zrobię sobie miecz i pozabijam krowy chyba. Jeszcze trochę drewna. I dobra. Muszę to szybko jedzenie po prostu zdobyć. Bo jak umrę, to nie chce mi się jakoś tak umierać teraz.
Może nie łopatę. Dobra, jest miecz. I zabijam krowy. Trochę się zejdzie. A nie, o, tylko dwa razy. Nie, to szybko. Myślałem, że trzeba więcej razy. Może jedną oszczędzę. Albo dwie. O, dwie zostawię, żeby daleko potem nie chodzić. Jakbym chciał mieć krowy. Tam jest dużo, to te zabiję. Ja często tak zostawiam tam po dwie. Po dwa zwierzęta z każdego gatunku. Żeby mieć potem blisko, jak chce się hodowlę zrobić ich. Po co szukać po całym świecie. Surowe mięso muszę zjeść. Trochę to marnowanie jedzenia, ale co poradzę. Najlepiej tak bym miał wiaderko, to wtedy bym mógł już zgniłe mięso jeść, bo bym po prostu mleko sobie pił za każdym razem. Grzybek. Dobra, może zrobię siekierkę, będzie szybciej. A, jeszcze... Dobra, mam drewno, myślałem, że nie mam. W zasadzie to deski. I rąbiemy. <laughs> Pierwszy raz takie coś widzę. Aha, jakoś tak rzadko gram w Minecrafta. Częściej na serwerach. Tak w trybie jednoosobowym to naprawdę rzadko. Ja jeszcze tak nigdy nie nagrywałem. Najczęściej to z kolegą lub z kimś innym. Po prostu tak sobie gram. Są deski. No dobra. To teraz za dużo przerobiłem. A nie, zaraz. Dobra. Naprawdę lamię w Minecrafta. Kilof od razu zrobię, żeby już tych drewnianych rzeczy nie robić. Jeszcze może łopatę. Dobra. Szybko szukam. A, tylko tam chyba miałem dom. Trochę bliżej pójdę, żeby się nie zgubić. W zasadzie to zaraz... O, już jest połowa odcinka. Także jakoś mało, mało naprawdę rzeczy robię w każdym odcinku. Słabo gram.
Jak będzie naprawdę dużo hejtów na ten odcinek, no to już chyba nie będę nagrywał, bo po co? Ja idę w stronę piramidy. Gdzieś tam była. Jeśli się nie mylę. A widzę niby pustynię, ale czy dobrze biegnę, to nie wiem. Tak, jest piramida. No dobra. No to teraz szybko bym się kopał pod ziemię, żeby znaleźć tego stone'a, bo mi bruk jest potrzebny. No i ogólnie tak, jak ktoś by to oglądał, to od razu możecie mi napisać tam gdzieś na kanale, w miejscu, gdzie jest dyskusja, po prostu co byście chcieli pooglądać. Mogę różne rzeczy nagrywać. Tak jak ostatnio poradnik nagrałem do Minecrafta. Też możecie obejrzeć. Może adnotację wstawię. Jakby ktoś nie widział. Dobra, już mam trochę stołu, bruku. I od razu żelazo wezmę. Chyba, nie, chyba złym kilofem biorę. Dobra, złym. Trochę więcej wydobędę, żeby od razu wszystkie tam potrzebne narzędzia zrobić. Nie latać dwa razy. No spoko. Nie wiem, po co wychodziłem, nieważne. Trochę jeszcze patyków dorobię. Teraz tak. Kilof najpierw. Drewniane chyba od razu powyrzucam rzeczy. Ale nie tutaj, dobra, nieważne. Miecz. Co tam jeszcze? Siekier. No i tą łopatę, żeby już mieć. Jeszcze z 5 minut. No dobra.
Gdzie jest ten? O, mam kilof. I od razu żelazo wydobędę. 3, 4, 5. O, 6. Dobra, jest trochę. Jak na początek to nawet. Chyba pójdę piecyk zrobić, żeby mięso już przepalać. W zasadzie to piec mięso. No i tutaj taka. Tak się prezentuje ta piramida. Tutaj jest wejście. <laughs> O, uciekam, jeżeli zdążę. Chyba zdążyłem, tak zdążyłem. Tam jeszcze muszę te wejścia pozamykać. I tam są koniki fajne. Dobra, spróbuję creepera zabić, ale chyba mi się nie uda. O, udało mi się. Ale jestem koksem. Dobra, pozamykam szybko wejścia. Jedno, drugie. Trochę ich jest. Oczywiście dirtem zawsze używam ziemi do wszystkiego. Tutaj nic nie ma. To co, tylko tyle? To górne? Nie no, jeszcze coś musi być. Ale dobra, na razie tyle. Od razu sobie tutaj rozkopię, żeby łatwiej się chodziło. O, no dobra. Lecę piecyk zrobić. Tak jak mówiłem. Szkoda, że węgla jeszcze nie mam. A, dobra. To jest skóra, sadzonki. No dobra. Gdzie by to postawić? Tutaj. Mam piec. Ale jestem głupi. Czym ja to chcę przepalać? Chyba nie drewnem, no.
Dobra, deską. Starczy na 2 czy na 1? Chyba na 2. Dobra, wstawię na wszelki wypadek. Tak, zabrakło. Mam jeden bewsztyk i drugi. No dobra. Chwilowo drewnem będę palił, węgla nie mam. Dobra, tutaj trochę się przepali. I teraz to może zrobię... O, niepotrzebnie wyjąłem, dobra. Może zrobię sobie węgiel, by się przydał. Jak się go robiło? Ale ja nie umiem. O nie. Nie da się? Dobra, nie pamiętam jak... Ale ja lamię w Minecrafta. Nie pamiętam, jak się robiło węgiel. Może się nie da drewnem drewna podpalić. Dziwne. Ciekawe dlaczego. Już jest noc, już 20 minut praktycznie nagrywam. Chyba będę kończył. Może gdzieś tutaj. Dobra. No to był pierwszy odcinek tej mojej nowej serii. Oceniajcie te filmy moje i na pewno skomentujcie, żebym wiedział, czy ktoś to ogląda. No to do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!